Trzy, cztery, jeden, dwa.
Dzień dobry, cześć, witajcie. Przedstawiam wam duet i Elwira MEJK w piosence Kolorowe chusty.
Don Vasyl.
Making of, czas zacząć. Świat. Teledysk nagrywamy w Ciechocinku.
W tej chwili jesteśmy na mojej posiadłości.
W moich taborach. Co zobaczymy dzisiaj w klipie, Don?
Kochani, zaproszę was do mojego cygańskiego taboru i pokażę wam, jak to się tam dzieje w tym taborze. Jak Elwira pięknie tańczy i śpiewa, to już wiecie, ale po cygańsku zobaczycie, jak ona tańczy i śpiewa i nawet po cygańsku mówi.
Jek, duj, Roma, a jeszcze tri jest, tak.
Tri Roma!
O chustach Don może śpiewać, o sukniach nie za bardzo. Dlaczego?
Troszeczkę, kochani, tą piosenkę e, poprosiłem autorkę tego tekstu, żeby zmieniła nam, dlatego że o, o sukniach, o spódniczkach nam, Romom, nie wypada śpiewać. Jest ta piosenka bardzo ciekawa, bo wracają te piosenki, które po prostu, tak jak to kiedyś to Dziani mówił, nóżka tupie, jak się słucha. I to jest właśnie taka piosenka, proszę Państwa. Ja bardzo dziękuję e, za tę muzykę, którą Mariusz napisał, właśnie mąż e, Elwiry. No i oczywiście moja córka Agnieszka Schmidt napisała tekst. Posłuchacie.
Ja też dziękuję bardzo tobie, Don, że ty wziąłeś udział w tym duecie, bo dla mnie to jest niezwykłe doświadczenie, ale przede wszystkim zaszczyt siedzieć teraz tutaj przy twoim boku.
To ja Ci dziękuję, kochanie, że mnie zaprosiłaś. To była dla mnie wielka przyjemność, proszę Państwa.
Jak dzisiaj nagrywaliśmy zdjęcia do klipu, to patrzyli wszyscy na mnie i mówili, no jak to, blond cyganka, coś tu jest nie tak. Ale zdałam egzamin.
Zdałaś egzamin na piątkę, na szóstkę, o.
O, dziękuję. Jesteśmy już tak naprawdę na finiszu, ponieważ nagrywamy sobie teraz już ostatnie momenty. Dlatego to jest taki dobry moment, żeby podziękować wszystkim, a więc podziękować e, wszystkim twoim, którzy wystąpili. Były tancerki. Wszystkim naprawdę gorąco i serdecznie dziękujemy. Dziękujemy również ekipie RAKOCZYFILM. No i cóż, zostaje nam tylko i wyłącznie zaprosić teraz na ten teledysk.
Zapraszamy, kochani, do cygańskiego taboru, a jak już cygański tabor, to tylko prawdziwy i z gwiazdami w Ciechocinku i w mojej rezydencji.
Zapraszamy Was na premierę duetu i Don Vasyl do piosenki Kolorowe chusty.
Elwira MEJK, zapraszamy.